Witajcie moi drodzy w kolejnej części recenzji. W kolejnej części recenzji wam pokażę prezentację lodówki z kostkarką z firmy Gorenje. Yy, lodówka z kostkarką z firmy yy, Go, Gorenje tak się prezentuje. U góry jest logo. Yy, yy, I tutaj jest właśnie kostkarka. Yy, tutaj yy, jak, jak widzicie, to jak są tutaj te, yy, te tutaj napisy, yy, yy, to, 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 to tutaj te, te, te dwie yy, oznaczają do lodu. Czyli tak, czyli, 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 czyli lód, taki, taki w całości kruszony i, i, i woda. Mogę, jak, jak tutaj kliknę, to, to się nic nie stanie. E, u, bo tutaj mi mruga. E, i, i tutaj, ma, tutaj macie tak, e, jak child lock, e, child lock, czyli jak na przykład blokada przed, przed tym, przed, e, przed, przed, dzie, przed dzieckiem, e, na przykład jak, e, no wiecie, no e, małe dzieci lubią e, majstrować. E, e, I jak tutaj e, jest, obecnie jest włączona blokada, bo, bo mogę wam dodać, że, że chodzi o to, bo jak czasami e, ktoś e, kliknie przypadkowo w coś, jak na przykład za to chwyci, i na, na przykład e, e, gdzieś tutaj e, kliknie, e, to patrzcie to na przykład. Klik, kliknę sobie tu, a to e, już. E, widzicie, to, to ten kluczyk mruga. E, ten ekran się wygasa potem. E, I tutaj jak klikniecie w ten przycisk, to, to wtedy e, wam e, poleci woda, e, lód cały i kruszony. I macie to, jak, jak tutaj przytrzymam przez trzy sekundy, to jest taki dźwięk i to, e, to oznacza, e, że jest teraz blokada wyłączona. Jak potem klikacie, to można e, ustawić tutaj e, w lodówce, można ustawić do, e, do, do, do maksymalnie plus, plus, e, poczekajcie, e, można ustawić do plus ośmiu stopni, e, a w zamrażarce to minus dwudziestu czterech. Obecnie w zamrażarce, czyli tutaj, bo zamrażarka, bo zamrażarka jest w tej części, to tutaj jest w środku minus czternaście stopni, a lodówka jest w tej części i tu jest tutaj jest minus sześć, znaczy nie, przepraszam, sześć stopni na plusie. Więc jak, jak otworzymy, tak są tutaj półki, to, Tutaj macie e, e, miejsce, na, na dole też są miejsce na warzywa, tutaj na, e, na jakieś butelki e, albo tutaj e, te inne. U góry jest świ- e, światło e, po, pod, podświet, podświetle, e, podświetlane, bo, bo, bo lodówka przecież e, musi być podświetlona. Więc e, tą część zamykamy, otwieramy tą część. E, I tutaj jest pojemnik e, z lodem. E, I tutaj e, są takie dwie, dwie, dwa pudełka, gdzie są tutaj, gdzie jest tutaj zamrażalka. E, I, e, i tutaj e, możecie kłaść e, na przykład, e, na przykład lody tego typu, albo e, jakieś tam, e, albo, albo, je, albo jedzenie mrożone. Więc jak się zamkniemy, jeszcze wam pokażę, e, jak jest, jak, e, skąd e, się wytwarza lód. E, tutaj e, widzicie może taki napis jak, jak water tank. E, i potem ta woda leci e, tutaj do tego pudełka, e, e, gdzie, gdzie się wytwarzają kostki lo, lodu. Tam się ta woda wlewa e, i z powodu takiej temperatury e, to ta woda zamarznie i tak powstają kostki lodu. One, one się potem zbiorą. <coughs> One się potem zbiorą. I jak klikniecie, czy, czy, w, e, e, czy w, e, cały lód, e, że mam tak e, w całości kruszony, e, to wtedy wam poleci. E, i dodam, że, że, że po pierwszym uruchomieniu e, jak, jak się, jak się e, utworzy lód, to może, to może nawet potrwać to aż, aż do dwudziestu czterech godzin. E, potem e, to zajmie e, później troszkę mniej tego czasu. E, i, i wtedy będzie się też tworzył e, lód. E, nawet dzisiaj e, na rano też niby coś tam zaczęło pracować i, i koło popołudnia e, za, zaczęło, e, za, zaczęło tam e, zaczęło lód wlatywać. Okej, już to poczekajcie, to tutaj e, już tutaj e, zrobię tutaj, przytrzymam przez trzy sekundy. O, i w tej chwili jest e, zablokowane. I teraz jak możecie sobie coś klikać, a, a ten kluczyk e, sobie mruga. I to jest takie zabezpieczenie. Więc e, tutaj trochę dam posłuchać, jak ona pracuje. Ale nie wiem, czy wy to słyszycie.
Oczywiście tutaj jest podświetlane, jak, jak, jak leci e, lód. E, I no ja myślę, e, poczekajcie, zobaczę jeszcze, czy coś jeszcze mogę wam tutaj powiedzieć. Nie, znaczy e, mogę wam powiedzieć, że tutaj jeszcze też znajduje się lampa e, w kostkarce. Znaczy nie w kostkarce, tylko e, w zamrażalce. Jak wam mówiłem, że tutaj też jest lampa i, i ta lampa po, po tak nie wiem, bo w jakichś e, dwóch minutach ona, ona wygasa, bo jest wygaszona, e, a jak się zamknie i otworzy, to ona wtedy e, się zaświeci. Okej, to zamykamy i wszystko myślę, że to co chciałem powiedzieć. Tutaj jest lodówka No Frost. E, więc e, dobra, przechodzimy do podsumowania. E, w drugiej części recenzji wam pokazałem prezentację lodówki, lodówki z kostkarką z firmy Gorenje. I pamiętajcie o, o subskrypcji, o łapce w górę i opisania dyskusji na kanale. Więc w takim razie wszystko wam już poopowiadałem, wszystko wam omówiłem i zapraszam was do mojego kolejnego filmiku na moim kanale. Do zobaczenia!